W dzisiejszym odcinku bierzemy udział w konkursie z rysowania, ale to nie będzie takie byle jakie rysowanie, bo będziemy rysowali siebie nawzajem. Teraz mamy do narysowania takiego kolegę, potem prawdopodobnie będziemy rysować Tinę albo Ninę, czyli któraś z nas będzie rysowała, któraś z nas, albo czy ja będę mogła rysować siebie, Nina, czy ty to wiesz?
Nie wiem, zaraz zobaczymy. Jak na razie muszę narysować jakiegoś chłopca, który yy, ma czarne wszystko.
Dobra, ja muszę już też zaczynać. Dobra, bierzemy najpierw jakiś kolor twarzy jego, może zaczniemy?
<laughs> A kto nas zna, ten wie, że my jesteśmy genialne w rysowaniu. Mamy taki talent, że ho, ho.
My jesteśmy artystki, jak nie wiem co, tylko wiecie, nie wiem, czy rysować go całego, bo trochę mam mało czasu, więc może po prostu spróbuję narysować jego twarz, ale tutaj ciężko ten pędzel mi idzie.
<laughs>
Nie no, co to jest?
Mi tak samo, co się stało? Czy to jest jakieś utrudnienie? Halo!
Czemu tak ciężko to się robi?
<laughs>
A jak tutaj to pokolorować? Dobra, pokolorowałam.
Nie mam pojęcia, dobra, ja improwizuję. Zrobiłam na razie mu spodnie.
Dobra, czarny. Okej, dobra, zrobimy jego. Dobrze, że on ma taką twarz nieskomplikowaną, to taki wystarczy zrobić mu uśmiech. Okej, wy zostawiacie łapeczkę do góry, a może was narysujemy. O, to też by było fajne. Może jakbyśmy razem sobie zagrali, to byśmy mogły was narysować. Zostawiacie nam koniecznie łapeczki do góry, jak wam się podoba.
Tak, i możecie wbić do naszej grupy w Robloxie, jeśli chcecie z nami zagrać. Team Nina i Tina, link macie w opisie.
Dobra, zrobiłam takie trochę podłużne te oczy, on ma mniej, ale dobra, a może takie trochę je rozszerzę. Strasznie mi ciężko ten pędzel chodzi, że ja normalnie nie widzę, co ja robię do końca. To jest jakaś masakra.
<laughs> Ja tak samo, ale wiesz co, jakoś...
Nie, no co ja tutaj narobiłam? Cofam to! Dobra, jeszcze raz te oczy.
<laughs> Bo to jest specjalnie takie utrudnienie, Tina.
Dobra, robimy trochę mniej długie te... No ja chcę do, do, do dołu, a to idzie do góry. Ej, to w ogóle nie współpracuje ze mną.
Ja nie wiem, a co to jest stabilizator? Może to jest ten stabilizator? O co z tym chodzi?
Gdzie? Gdzie ty masz jakiś stabilizator?
No po lewej stronie, to co? Może to jest to, czy co?
Ja nic nie...
Tak, stabilizator daj na zero procent i będziesz mogła normalnie, Tina!
Żartujesz sobie, że my się tyle czasu męczyłyśmy.
<laughs> To wszystko tylko dlatego. Dobra, ja już, ja już ogarniam.
Dobra, ja, ja bym zrobiła, ja bym zrobiła jakieś tło niebieskie, żeby móc zrobić jego białą czapkę, bo on ma białą czapkę, a biały kolor trudno się rysuje.
Próbuję nadgonić. Dobra, ja tutaj też próbuję teraz nadgonić to.
Dobra, <laughs> jaki daszek piękny robię. Ej, podoba się wam? Dobra, pokoloruję.
pięćdziesiąt sekund, ja nie zdążę.
Co? <laughs> Żartujesz sobie chyba ze mnie?
Nie zdążę, nie zdążę.
dziesięć sekund, dobra, dobra, dobra.
Dobra, robię mu jak... Nie starczyło mi miejsca na jego głowę, widzowie, ogólnie, jak zobaczycie.
Włosy! Włosy! On ma brązowe włosy. Dobra, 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 dobra. Robimy coś <laughs> takiego. Zobaczcie, jakie mu włosy piękne zrobiłam. Ej.
A mi się nie zmieścił niestety na moim pięknym płótnie.
A on nie ma szyi. Przecież on nie ma szyi, co ja <laughs> robiłam? On nie ma szyi.
To ty żyrafę zrobiłaś?
Dawajcie. Dawajcie mi ten kolor. Szybko robimy mu szyję. Szyja. Kolorujemy szyję.
Dobra, jeszcze zielony potrzebuję, dawać mi zielony, muszę zrobić mu buty.
Dobra, ja zrobiłam tyle. Ja zrobiłam chyba tyle. Y, mogę jeszcze na przykład narysować y, takie czerwone małe tutaj, o, takie serduszko. O, patrzcie, będę miła, <laughs> patrzcie, robię takie serce sobie.
On ma jakieś tutaj jeszcze coś, ale chyba już tego nie zdążę zrobić, to co on ma.
O. I napiszę ty i ny a. O, podpisałam nawet moją pracę, Tina. I jak wam się podoba, oceniajcie koniecznie.
Ej, po co ty podpisujesz?
O, dobra, zobaczmy sobie, zobaczmy sobie.
Zobaczymy. O, uwaga, uwaga, dobra. Kto namalował? O, proszę bardzo.
To ty?
To ja zrobiłam.
Ej, ładnie narysowałaś!
Zrobiłam takie serduszko, to jest moja praca.
Tylko że on nie ma szyi. Dobra, dam ci cztery gwiazdki.
No przecież masz, a masz rację, on nie ma szyi, to po co ja ją narysowałam? Wow!
To ja. <laughs> Ładnie?
<laughs> Dobra, genialne.
Ej, to w całości trzeba było rysować. Widzisz, jaki ziomek?
Dobra, dobra, to już będę robiła w całości, bo miałyśmy troszeczkę mniej czasu, ale to było super i uwaga, proszę, nasz pierwsze miejsce, bo dałam ci pięć gwiazdek.
<laughs> Jest! <laughs> Ale mamy dużo jury normalnie.
Okej, super.
<laughs>
Ciekawe, kto teraz będzie. Czy ty będziesz rysowała mnie, czy ja będę rysowała ciebie? Ja jestem tego mega, mega ciekawa.
No, zobaczmy sobie.
I kto to będzie?
Uwaga, uwaga.
O, tutaj możemy jeszcze obejrzeć nasze piękne prace. No, oceniajcie koniecznie w komentarzu, jak wam się podobają, która praca jest lepsza. Ja wiem, że zrobiłam tylko głowę, ale widzieliście, że miałam problemy z pędzlem. No tutaj Nina się popisała, zrobiła całego gościa, ale czy ładniej go zrobiła, to ja już wam zostawiam do oceny, bo, bo ja trochę...
<laughs> Czy coś ci się nie podoba? Przepraszam bardzo.
Nie, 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 nie. Wszystko mi się bardzo podoba i ja się boję, jak ja będę musiała ciebie rysować, to przecież będzie jakaś masakra.
No, musisz się postarać. Uwaga, uwaga.
Mam nadzieję, że ty będziesz musiała mnie.
Teraz.
Obyś ty musiała mnie i... Ja też muszę siebie! Ej, narysuj siebie!
Ej, dobra, to narysuj siebie, a ja rysuję ciebie. Ojeju, to będzie coś trudnego.
Wow, dobra, mamy pięć minut, ale yy, szczerze, to się wydaje dużo czasu, a potem i tak się okaże, że to będzie za mało, zobaczycie.
No dobra, zaczynam od twoich spodenek. Na, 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 na. Rysuję, Tina. A ty też zaczęłaś?
Tak, ja już też zaczęłam. Dobra, zaczęłam sobie, nie wiem od czego.
Powiem wam, że to wcale nie jest takie łatwe.
Dobra, zaczynam sobie od głowy. Zrobię sobie na razie tyle tej głowy, bo wiecie...
Zobaczymy, jak Tina z siebie zrobi.
O, dobra, dobra, dobra.
No, ciekawe.
Robię sobie tutaj głowę, proszę bardzo. Pyk, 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 bardzo ładnie. Dobra, mamy głowę i zrobię od razu szyję, bo jak wiecie, ostatnio trochę zapomniałam, że ludzie mają szyję i dorysłam w ostatnim momencie, a na końcu się okazało, że on nie miał szyi, więc...
No, bo robloxowe skiny nie mają za bardzo szyi.
Ale u mnie jest teraz tutaj szyja na przykład, u tej...
No, troszkę ci tam wystaje, więc dobrze, zaznaczę ją, niech będzie.
Dobra, jest taki kawałek.
Skoro zwracasz na to uwagę, no to już zrobię. <laughs>
Dobra, i teraz weźmiemy sobie takie małe i zrobimy taki mały uśmiech, bo wiadomo, ja mam taki uśmiech, bo jestem zawsze taka uśmiechnięta i pozytywna, prawda?
No, bardzo, zawsze jesteś pozytywna. Mhm.
No właśnie, mam nadzieję, dobra. Teraz robimy takie oczki i strasznie długo czasu mi to zajęło.
Czemu mi to tak krzywo wyszło?
Strasznie dużo czasu mi to zajęło.
Ja się tak staram. O, dobra.
Dobra, białe wypełnienie, bo tutaj mam na biało i moje oczy są oczywiście czerwone. To chyba każdy z was wie, prawda? Każdy z nas ogląda, to wie, że mam takie właśnie czerwone oczki. Więc tak sobie tutaj zrobimy, proszę, na czerwono. O, pięknie.
Ale ładnie mi wychodzi, ci powiem.
Nie no, przecież to jest za mało czasu, żeby narysować całą postać. Mi się to kompletnie nie podoba.
Ja już myślę, że ja siebie lepiej zrobię niż ciebie.
Słucham?
<laughs> Jak ty wyglądasz u mnie, Tina?
No uważaj, bo ja potem będę rysowała też ciebie, więc yy, lepiej się przyłóż do tego i sobie nie rób żartów ze mnie, tak?
Wyglądasz u mnie jak minionek.
Co?
Nie no, nie zgadzam się na takie coś.
Minionek.
Jaki minionek.
Dobra, tutaj troszkę...
Gdzie jest pomarańczowy kolor? O, tu jest pomarańczowy, bo ja chciałam moje włosy zrobić.
Ej, mam nadzieję, że się nie obrazisz na mnie, bo wyszłaś mi troszkę taka gruba.
Co?
No, a tak przypadkiem tylko to wyszło.
No jakieś sobie żarty robisz. Dobra, robimy teraz mi moje ładne włosy. O, okej, proszę bardzo. Ale mi to będzie ciężko pokolorować, trochę tego nie przemyślałam. O, o, a jak ja teraz kliknę...
A ja od razu koloruję.
A, dobra, nie, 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 nie jest źle, dobra, naprawiłam to jakoś, naprawiłam to jakoś.
Tak, tak, ty naprawiłaś.
Jest spoko, jest wszystko ładnie.
Mhm. Przegrasz to, Tina, pogódź się z tym.
Ja przegram rysując siebie? Błagam cię.
No tak.
Przecież ja siebie najlepiej znam. Dobra, tu robimy szybko wypełnienie.
<laughs> Jak to u mnie wyszło śmiesznie.
Dobra, i musimy zrobić koniecznie moją czerwoną kokardę, bo przecież to jest bardzo ważny element mojego ubioru. Moja kokardka.
Ojej, za duże brwi ci zrobiłam.
O nie, przecież ja mam brwi! <laughs> Zapomniałam, dobrze, że mi powiedziałaś, bo ja nie namalowałam ich.
No to to jest bardzo ważne, żeby mieć brwi chyba, nie?
No wiem, wiem. Ej, trochę krzywo mi wyszła ta moja kokardka z tyłu. O, o.
<laughs> Jak ja cię zrobiłam, nie mogę z tego.
O, o, dobra, weźmiemy trochę inny kolor i sobie to wypełnimy. Co, tak mało czasu już zostało? Co to ma znaczyć?
O nie, ja nie zdążę.
Dobra.
Ja nie zdążę.
Po co ja zrobiłam? Dobra, cofam to.
<laughs> Jak ty zobaczysz, jak ja ciebie narysowałam, to chyba padniesz.
Dobra, czerwona bluza, trzeba troszeczkę nabrać tempa, bo tutaj zabraknie czasu. Czerwona bluza. Dobra, czerwona bluza. O nie, no miało być tak pięknie.
<laughs> O matko, ja nie zdążę.
No to lepiej weź się do roboty i mniej szczegółów, ale mam być ładna dziewczyna.
Nie, ja chcę każdy szczegół. Ja, wiesz co, ja, ja zobaczysz zresztą.
No, no właśnie, zaraz zobaczę, jak ty tam klik...
Ojej, co ja kliknęłam, co ja skliknęłam.
<gasps> Co tu, co ja, co ja robię, co ja robię, co ja robię?
Ej, dlaczego to tak wyszło?
O, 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 dobra, my musimy jakiś kurs wziąć z rysowania, że ktoś z was umie ładnie rysować, jak tak, to możemy nauczyć.
O nie, o nie, o dlaczego? O nie, nie mogę wrócić do tego koloru, który miałam, a to jest kolor ciała.
Da się tak zrobić, ale ja ci nie powiem.
O nie, o nie.
Dobra, powiem ci, można, można kliknąć, jak już chcia, chciałabyś takie coś, to tak, jest takie coś jak przybornik kolorów, wiesz?
Nie, nie da się. A, już się nie mądr, nie mądrz się już, dobra?
I... No ale co, ja chcę ci pomóc trochę, jeju.
Dobra, zobacz, no, ja już mam, już znalazłam jakiś podobny kolor.
No i dobra.
<laughs> Nie wiem, czy będziesz zadowolona z mojego rysunku.
Dobra, robimy szare spodenki. O, o, mało sekund, mało sekund. Dobra, spodenki. Hop, dobra, kolorujemy. Szybko, szybko, szybko już kończymy.
A, oczy jeszcze, przecież ty masz czerwone, ja zapomniałam.
Dobra, nogi. Kolor, kolor skóry, kolor skóry. Dobra, nogi, nogi.
O nie, o nie, nie, źle, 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 to miało być tu.
Dobra, noga, noga. Okej, okej, noga, noga i buty, buty czarne już, dobra, czarne buty, czarne buty. Takie okrągłe, dobra, proszę. Takie będą buty. Bum, bum, bum. Czy zdążymy jakieś tło pokolorować?
Bum, bum, bum.
Może jakieś ładne, takie delikatne, niebieskie. Zdążę?
Dobra, ja już, ja już kończę.
Klasa! Normalnie klasa. No zobaczcie, Tina malowana, zatwierdzona Tinusia, jest piękna.
Klasa czy obciach? Ja już też skończyłam, zatwierdzone, uwaga, trzy, dwa, jeden, kończę.
I uwaga, zobaczymy, co z tego będzie. Tan, tararararan.
Tam, dara, dam, dam, dam.
Kto najlepiej nary... Uuu,
To ja. <laughs>
Ojeju, ładna jestem, ładna jestem, bardzo podobna.
Ładnie? Ej, zapomniałam o kokardce! O nie, zapomniałam.
Dobra, powinnaś dać te cztery gwiazdki za to, bo zapomniałaś o kokardce. To ja jak siebie widzę.
O!
<laughs> I jak oceniasz...
No pięknie! Trochę wyglądasz jak jakiś wampir.
Co?
Taki wampir trochę wyglądasz.
Czemu wampir? Przecież zawsze mam czerwone oczy.
Dałam ci cztery gwiazdki, mogło być lepiej.
C cztery? Przecież mój rysunek jest milion razy lepszy od twojego.
<laughs> Nieprawda!
Nie no.
Ja dałam serca, za to serce powinno być jeden punkt więcej.
Nie, nie ma czegoś takiego za serce jest jeden punkt więcej. No coś ty.
Dobra, widzowie, wy oceniajcie, który rysunek był lepszy, bo
No piszcie w komentarzu. Tina narysowana przez Tinę. Przyjrzyjcie się dobrze.
u mnie to w ogóle latasz w powietrzu.
Wszystkie szczegóły.
<laughs>
I Tina narysowana przez Ninę. No przecież to mój jest, mój jest fajniejszy.
A ty nie masz zamka nawet.
No.
I co ty masz takie krótkie nogi? U mnie masz chociaż jakieś grubsze, jakoś wyglądasz chociaż.
No, ja mam chude nogi, a nie grube.
No ale co ty masz większą bluzkę niż...
Dobra, dobra, wiesz co, ja wiem, co teraz będzie się działo, bo teraz będzie kolejna runda i będziemy rysować Ninę, więc się nie wymądrzaj.
Nie, no tragedia.
A zanim narysujemy Ninę, cicho, dobra, zanim narysujemy Ninę, to możecie wbijać w pierwszy link w opisie, tam znajdziecie link do sklepu smajsop kropka p l, na którym znajdziecie koszulki Tina i Nina.
A ja jestem ładna.
A my bierzemy się za rysowanie Niny, bo zaczęła się nowa runda i ja teraz ci pokażę. Teraz to po prostu zrobię taki rysunek, że będziesz taka zdziwiona, ale ja już nie chcę nic mówić.
No. No dobra, no to się postaraj. Ja chcę zobaczyć siebie taką piękną.
No, no to, no to powodzenia, bo będziesz w szoku.
Ja jestem, widzowie, taka łatwa do narysowania, naprawdę.
No, zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy, jak tobie pójdzie.
No zobaczymy.
Zobaczymy, jak tobie pójdzie rysunek samej siebie. To też będzie dobra lekcja.
Dobra, ja już sobie tutaj koloruję spokojnie głowę.
Dobrze, my tutaj proszę bardzo zaczynamy tak. Siup, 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 siup. Proszę bardzo.
Jakie siup, siup, siup? Ma być dokładnie, a nie.
A ja tutaj nie będę mówiła, co ja robię, bo chyba za dużo ci podpowiadam i jeszcze tobie wyjdzie ładniej ode mnie, a ja bym nie chciała.
Ja jestem, pamiętaj, jest...
O, i co?
Ja oczywiście jestem szczupła, pamiętaj o tym.
Tak, tak, wiem, wiem, że jesteś, wiem, wiem, każdy o tym słyszał już, tak, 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 dlatego tutaj robimy, proszę bardzo, no, nie mogę się skupić, bo ty mi tutaj gadasz i jeszcze zrobię cię brzydziej niż, niż bym chciała.
No właśnie, i to mi się podoba, Tinusia, to mi się podoba. Dobra, ja tutaj robię sobie... O, już nóżki, ja już sobie robię nogi.
Dobra, kolorujemy, P, o, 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 dlaczego, dlaczego tak mi się, dlaczego mi się tak dzieje?
Ej, to chyba będzie trudne. Co?
Dobra, nieważne, dobra, nieważne, pokolorujemy to ręcznie. Nie, nic, nic się nie przejmuj, tutaj wszystko jest pod kontrolą.
Pamiętaj, że ja mam ładne brwi i mam rzęsy.
Tak, tak, pamiętam, że masz ładne wszystko, co jesteś taka modeleczka po prostu, jak uuu.
No raczej, ja jestem piękna.
No, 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 tak, tak, tak. Ja nie mogę z nią po prostu, tylko komplementy, komplementy, wiesz?
<laughs> Tak, bo ja lubię tak.
No.
Ja lubię, jak ktoś mnie chwali.
Dobrze, dobrze, każdy, każdy lubi dobrze taki uśmieszek, bo ty też masz tak...
I mam rzęsy też, pamiętaj. A po co ja ci podpowiadam?
Dobrze, dobrze, ja już wszystko słyszałam, co ty masz, czego ty nie masz, wszystko wiem. Ojo, o, o.
Dobrze.
Eee...
To Tina, coś ci jeszcze podpowiedzieć?
E, nie, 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 nic mi nie podpowiadaj. Trochę będziesz miała może krzywe oczy, ale to się zdarza, tak?
Ja nie mam krzywych oczu.
E, dobra, to nie ty decydujesz, tylko widzowie, więc co mnie tam interesuje, co ty mi zaliczysz, a co ty mi nie zaliczysz.
Nie zaliczę ci tego. Mm, no dobra, dobra.
Widzowie będą decydować. Trzy minuty tylko zostały, przecież ja jestem w takim tyle.
Że ja nie wiem, co to ma znaczyć.
Tina, szybciej, no, co ty taka wolna jesteś?
Dobra, różowe oczy, różowe oczy. Nie, no masakra jakaś. Zagadałam się trochę. Dobra, robimy to, robimy. Różowe, piękne oczy, jak cukiereczki, jakieś landryneczki.
O, tak, tak, mi mów.
Dobra, tutaj takie małe kropeczki robimy, takie jakby diamenciki. Pyk. Dobra, trochę za małe, no trochę to przesadziłam. Dobra, o takie, pyk. Dobra. <laughs>
Tina, co ty się śmiejesz? To nie jest śmieszne, masz się skupić, ja chcę być ładna.
Czy wy to widzicie, co ja tutaj wyrabiam? Nie, no po prostu...
Nie, ja, ja, ja też genialna jestem po prostu, co ja robię.
Po prostu was też to, was też to pewnie bawi, co? <laughs> Co ja tutaj robię?
<laughs> Ja też nie wiem, co ja tu zrobiłam w ogóle.
Słuchajcie, macie wszyscy po... Nie, no nie wierzę. Czekajcie, czy ja gdzieś tego...
A ja jakaś gruba się zrobiłam. Dlaczego? Ja taka nie jestem.
O, o.
Dlaczego ja się tak poszerzyłam?
No i widzisz, no zdarza się najlepszym, tak? Dobra, robimy to ręcznie.
Mi się nigdy nie zdarza!
Tak? Nigdy się nie zdarza? Ja już cię widziałam taką pulchniutką, na przykład na różnych obbi.
Ej, cicho, uwaga, bo ja się tu staram.
No ale tak było! Co ty, nie udawaj!
Nie gadaj tak, bo widzowie jeszcze w to uwierzą. Widzowie, ona kłamie.
Ja nic nie kłamię, wszystko jest prawdą.
Na, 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 na. Włosy sobie robię, to zakręcone, ja mam takie ładne.
Dobra, trochę, trochę, trochę ładniej, trochę trzeba to poprawić, bo tutaj ja nie wiem, co mi wyszło. Takie coś.
Tina, pamiętaj, to jest decydująca runda, os- ostatnia.
O, o, <laughs> ale mało czasu zostało!
Tina, no naprawdę nie śmiej się, ja chcę być piękna.
O, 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 dobra, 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 przyspieszamy tempa, dobra, robimy tak. Siup, patrzcie, patrzcie.
<laughs> Co ja zrobiłam to, widzowie?
Rachu, ciachu, do... Nie no, co to jest za ręka krzywa? Minuta, minuta, minuta.
Co ja zrobiłam, to jaka jestem gruba.
O, o, ej, właśnie zepsułam cały rysunek dosłownie. To, to, to właśnie tak pokazuje, jak właśnie wygląda, jak w sekundę można wszystko po prostu popsuć.
Czy ja wygrałam? Dziękuję bardzo.
Wszystko szło mi idealnie i...
A wiesz, Tina, że jest taka opcja jak... Yy, no wiesz, tam widzisz, że możesz cofnąć swoją decyzję.
Ale ja nie mogę już tego cofać, bo ja mam pięćdziesiąt sekund, ja nie mam czasu, żeby tutaj cofać jakieś moje wybory. To już po prostu trzeba w to iść i tyle, rozumiesz? Trzeba jakoś...
Ach, Tina, Tina. Wiecie co, widzowie, ja mam z nią tak codziennie.
Jak?
No tak.
A co ty, co ty narzekasz?
Tak jak teraz. <laughs> Ja nie narzekam.
A na co ty narzekasz? Co ty tutaj jęczysz wszystkim?
La, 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 ja już kończę ręce swoje. Na, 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 na.
No dobra, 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 zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy.
Ja jeszcze sobie jakąś torebeczkę tu dam, ty.
Torebkę?
No, a co?
Ja nie mam czasu na takie rzeczy. Tu jest jakieś kilka sekund zostało, dobra.
Lubię.
Szybko.
Ja jeszcze tu sobie dam torebkę.
Koloruję.
Taką różową, o taką, taką magenta.
Dobra, to, to chyba nie jest mój najlepszy rysunek. Przyznaję się, <laughs> zostało piętnaście sekund. Dobra, zróbmy już te spodenki. <laughs>
I na to nie jest śmieszne. Ja, ja się zaraz zdenerwuję na ciebie.
Jeszcze buta!
Dobra, ja zrobiłam. Nie wyszło mi najlepiej.
Nie!
Nie, nie.
Sekunda została, co to?
Tina.
Co to było za runda? Ja nie chcę, żeby moje było pierwsze.
Uwaga. O, jakaś Maja.
O!
Ej, ale super mnie narysowała normalnie.
Pięć gwiazdek ode mnie dostaję. Po prostu wyglądasz lepiej niż w rzeczywistości.
Co? Tylko dałam dwie, bo pewnie nie zdążyłam.
Że to jestem ja? <laughs> Ty chyba mnie z kimś pomyliłaś, ja tak nie wyglądam.
Ale ja przepraszam.
Dostałaś zero gwiazdek, je, a to jestem ja.
Dobra, no masz, masz. Proszę, piękna jesteś.
Wygrałam? Ej, jaka podobna, zobaczcie, porównajcie mnie po lewej stronie i po prawej stronie rysunek.
Ale ty nie masz torebki, to po co ci ta torebka?
No bo sobie dorysowałam, bo może sobie marzę o torebce.
Ale to, to nie jest rysunek o marzeniach, tylko to jest rysunek o tym, jak wyglądasz.
O, i co? <laughs> Jak ty Tina jedną gwiazdkę dostaje, mam pięć, wygrałam tą rundę.
Ej, no ale napiszcie w komentarzach, że ja też się starałam, bo trochę smutno mi się robi, jak ona tak się ze mnie nabija. Ja wiem, że to nie jest mój...
<laughs> No porównajcie to, czy ja tak wyglądam, proszę bardzo, staję tu, czy ja tak...
No bo troszeczkę pogubiłam się po prostu w czasie, ale obiecuję, że następnym...
<laughs> Co to za pantofle w ogóle?
<laughs> Następnym razem namaluję Ninę lepiej, obiecuję, że się postaram i no będzie lepiej, będzie tylko lepiej.
Ja tak nie wyglądam!
Każdym rysunkiem z rysowaniem będzie coraz lepiej, obiecujemy wam to.
Zobaczymy, widzowie, my musimy poćwiczyć.
Ja przysięgam.
Tak, obiecujemy i subskrybujcie nasz kanał, odcinki są codziennie, połączyłyśmy siły, Tina i Nina. No i co, dzięki, że oglądaliście!
Pa!